Nie kółeczko!
No jak kapitan nie prosi, to się
Ej, co to jest ta w czarnej? Co to jest?
Ej, bolą mnie.
Poznań.
Tak, wiem, że cię bolą, wiem, że cię bolą.
Niektórych nie ma co boleć, nie?
No mnie nic nie boli, ale nie wiem co.
Chyży od razu.
Ból fantomowy tak zwany. Kasia, ból fantomowy.
To normalne, Chyży, to normalne.
Potrzebujemy okulusa.
Nie stać mnie. Tarnowska i zapłot. Potrzebujemy okulusa.
To było takie, że ty zaśmiałem Tarnowska z tej tego później.
A to niby ja mam opóźniony zapłot.
Nieprawda, Informacje dochodzą później.
Również.
No to prawie jak do mnie.
Kuleczki się gonią, tak?
Kuleczki się jak dogonią, to dopiero.
Ej, styk neuronów.
Pomyśleć, Pomyśleć, że to ten plenis wygrał.
Kobiecy mózg działa tak. Są dwie kuleczki, one się gonią. A jak się dogonią, to znaczy, że informacja dotarła.
To się nazywa neurony. Połączenie neuronów, no.
Tak, to te kuleczki.
Dawaj kuleczki, gońcie się.
Kasia, co ty robisz? Spidermana, nie deska.
Deska? No ja dasz radę, No właśnie.
Deska?
Zrobi się do wakacji, mówię ci.
Zawsze. A nie tu.
Zapominam o tym. Ktoś to może wyłączyć.
Pozdrawiamy.
Mamy.
Pozdrawiam.